Okej. Jestem gotowy. Daniel, jesteś tam na dachu?
No.
Dobra, obserwuj tam Chikę.
Dobra.
Chyba ja pójdę wentylacjami. Ogapi się. Czekaj, ty się nie obraź. Czekaj, wezmę kasę. Mam kasę. Stary, mam kasę. Mam dobrą kasę, mam kasę.
Spoko, będziemy mogli sobie, będę mógł sobie kupić łuk.
No, a ja sobie miecz.
Nie no. Spoko, spoko. Co tam u ciebie ogólnie?
No dobrze.
Udało ci się?
Mam kasę. Czekaj, ile on ma? Jaki bogacz! 2356 zł.
Spoko.
A w ogóle na diamentowy miecz to będzie 3 miliony, ale na żelazny miecz to jest 1000, a na łuk 1000. No to nam wystarczy. <laughs> Tak, ale to wygląda u mnie. Dobra, a ma... O.
Co?
Od nowa się zaczyna. Wiedziałem. Bo ja czytałem taki list, mogę ci o nim opowiedzieć.
Spoko.
Czytałem list od Golden Freddy'ego.
Aha.
Pierwszy dzień zaczyna się tak. Jeśli mi nie zapłacisz co najmniej 1 miliarda, zniszczę twoją pizzerię. No i on już zaczyna niszczenie. Teraz już nie ma tam pudła z animatronikami.
No już.
To znaczy, że już zaczyna kradzież. A w ogóle można nam też ukraść pieniądze, jak będziemy mogli na przykład iść spać. Ej, no co ty mnie bijesz? Jeszcze się nie bój. Mam jeszcze... Stary, mam plan. Mam plan. Musimy szybko pójść do sklepu i chodź za mną, bo ja wiem gdzie.
Go.
Tylko jest problem, bo jak jest dzień, to mam taki problem, że tak powoli się palę, ale nie martw się, jestem na to przygotowany. Powiem ci jak?
Aha.
Dlatego, że ja mam jakieś tam, nie wiem, taką osłonę, mam taką kurtkę.
Dobra, ale szybko.
O, sorry.
Nic nie szkodzi, czekaj, odsuwam się. O, masz szczęście, noc jest.
No jest noc, no to dobrze.
Dobra.
Chodź do sklepu, chodź do sklepu. Szybko.
Where is my sklep?
Ja w ogóle widzę wszystko dobrze, tylko ten, dobra. Czekaj, chodzę.
A ja wszystko niedobrze widzę, jest za ciemno.
Co jest? Nie, ta nam nie dopuszcza pójść do sklepu. No i po nas. Dobra, wiesz co? Mam taki plan.
Gdzie ty jesteś, a tu?
W następnym dniu, następnym, albo nie następnym.
Czekaj, mam pomysł.
Jaki?
Rozwalmy deski.
No dobra.
Dobra.
Dobra, stawmy to tu.
Ja też ci pomogę. Jezu, moje pięści. Ło! Wreszcie czuję, co mam w pięściach. Czekaj.
Stawiaj, stawiaj.
Dobra. Ach. Tum. Tu. O Jezus Maria, nieważne. Jest, mamy.
Dobra, co tutaj jest?
No nie! On wszystko przewidział, tu nie ma sklepu. Chyba że...
Aaaa!
Czekaj, stój, chyba że... Może pracownik sobie poszedł, a wtedy wróci i tu da towar. Dobra, chodźmy do pizzerii i poczekajmy na dzień.
No, ale się za nich palić. O.
No będę się palił, ale mam na sposób. Przecież mogę wziąć kurtkę taką, która mi będzie pomagała w słońcu.
Okidoki.
Dobra. Jeśli filmik wam się spodobał i chcecie trzeci odcinek, to proszę bardzo, dajcie jeszcze kolejne 10 łapek w górę.
Nie no, nie przesadzaj.
Dobra, niech będzie.
Poważnie.
Co najmniej 5 łapek w górę. I teraz pytania znowu.
Jeśli ten
Czy Springtrap i Assassin dadzą radę kupić sobie łuk i miecz? Czy Golden Freddy zniszczy pizzerię? Dowiecie się w następnym odcinku. Cześć, pa i do